Szanowni Państwo, bardzo serdecznie zapraszam. Panie ministrze, pan minister Smoliński, Ministerstwo Infrastruktury i Budownictwa. Zapraszam pana burmistrza Adama Pawlickiego. Zapraszam pana Stanisława Haczyńskiego, wykonawcę. Zapraszam prezesa Jerzego Wolskiego. Zapraszam także do nas prezesa spółki celowej i prezesa Kocona, Bank Gospodarstwa Krajowego. Szanowni Państwo, znajdujemy się w Leszczycach. Dokładnie to jest ten adres, Leszczyce 25. To tutaj powstaną pierwsze w Polsce mieszkania czynszowe w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus. Nie lubię się powtarzać, ale się powtórzę. To, co teraz tutaj widzicie, to plac, na którym one powstaną. Ale to, co zobaczycie za 12 miesięcy, to już będą konkretne mieszkania. I też tuż przed gwiazdką. Panie burmistrzu, proszę o zabranie głosu. Pan burmistrz Adam Pawlicki.
Jeszcze raz wszystkich serdecznie witam już w realu, nie w opowiadaniach o budowie mieszkań, tylko dzisiaj tu w Jarocinie. Zaczynamy budowę mieszkań, program Mieszkanie Plus, jako pierwsi w Polsce. Dlatego, ponieważ jest to wspólna inwestycja, wspólne działanie rządu i samorządu, TBS-u, spółki JTBS, spółki gminnej i spółki, która należy do państwa, BGK, TFI BGK. Dlatego tutaj wspólnie jesteśmy razem, żeby pokazać, że jeżeli się współpracuje, jest współpraca, to będą z tego efekty. Panie ministrze, oddaję kielnię tutaj, żeby przekazać wykonawcy za chwilę, żeby rozpoczął budowę.
Zanim nastąpi to przekazanie, proszę Państwa, proszę o kilka słów pana Kazimierza Smolińskiego. Pana ministra Kazimierza Smolińskiego, sekretarza stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa. Proszę bardzo, panie ministrze.
Szanowni Państwo, z ogromną satysfakcją biorę udział w tym ważnym i doniosłym wydarzeniu dla miasta, gminy Jarocin, ale również dla Polski. Rozpoczynamy realizację Narodowego Programu Mieszkaniowego, który rząd uchwalił we wrześniu bieżącego roku jako Narodowy Program Mieszkaniowy. Jednym z elementów tego programu są właśnie takie mieszkania, jak tutaj będą budowane we współpracy z samorządami. Program przewiduje wiele instrumentów, wiele różnych działań. Jednym z tych działań jest właśnie współpraca samorządów z państwem, które w tym wypadku reprezentuje Bank Gospodarstwa Krajowego. Gratuluję tym, którzy przyczynili się do tej inwestycji.
Wykonawcy gratuluję również tego, że będzie mógł realizować tą inwestycję, jedną z wielu, które będą realizowane w mieście i gminie Jarocin. Jak tu mamy tutaj napis i tutaj też widzę, że 400 mieszkań czynszowych, ale jak pan burmistrz powiedział, nie jest to ostatnie słowo, także liczę na to, że tych mieszkań może być więcej wybudowanych w Polsce. Chcemy ich wybudować w perspektywie średniookresowej do 2030 roku ponad 2,5 miliona. Potrzeba nam mieszkań. Mamy najmniej mieszkań na 1000 mieszkańców w Europie. Uważam, że zasługujemy, Polska zasługuje, Polacy zasługują na to, aby tych mieszkań było więcej, przynajmniej żeby one były w takim dobrym standardzie. Nie chcemy budować złych mieszkań w normalnym standardzie, taki jak jest na rynku przewidziany, natomiast w związku z tym, że budujemy to w takiej współpracy samorządów i miasta, nie musimy na tym dużo zarabiać, także mieszkańcy będą mieli dobrą ofertę z dobrym czynszem. Gratuluję wszystkim, którzy przyczynili się do tej inwestycji.
Zanim przekażemy kielnię, to czas, żebyście się Państwo dowiedzieli, jakie mieszkania tutaj powstaną. Pan prezes Jerzy Wolski, JTBS.
Szanowni Państwo, mieszkania, które zostały zaprojektowane, są nieco inne niż do tej pory budowano. Staraliśmy się, aby utrzymać jak największy, z jednej strony jak największy standard, a z drugiej strony, żeby koszty utrzymania tych mieszkań były dla samych najemców jak najniższe. Mieszkania będą pod klucz, gotowe do zamieszkania w pełnym wyposażeniu. Praktycznie rodziny, które otrzymają klucze, wystarczy, że zabiorą ze sobą meble, wprowadzą się i będą mogły już zamieszkiwać. Umowy będą zawarte początkowo na okres 25 lat, bo taką mamy umowę z bankiem, a później, kiedy JTB stanie się jedynym właścicielem tych mieszkań, będą te umowy przedłużane na czas nieoznaczony. Stawki czynszowe będą od 10 zł do 11 zł za metr kwadratowy, czyli praktycznie 55-metrowe mieszkanie będzie rodzinę kosztowało około 600 zł miesięcznie. Myślę, że to jest dobra cena i no, myślę, że bardzo szybko zapełnimy te mieszkania nowymi mieszkańcami. Pan burmistrz zapowiada kolejne budowy kolejnych lokalizacji. Myślę, że nie 400, może i nie 500, może nawet i więcej mieszkań w najbliższym czasie powstanie w Jarocinie i w gminie Jarocin. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Czas przekazać plac budowy wykonawcy. A przekaże pan minister Smoliński, burmistrz Jarocina pan Adam Pawlicki i prezes spółki celowej pan Robert Chudziak, a przekażą panu Stanisławowi Hadżyńskiemu, generalnemu wykonawcy, wykonawcy pierwszych polskich mieszkań czynszowych w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus.
Uważam, że ta kielnia będzie wykorzystana do budowy tego domu.
Wygląda profesjonalnie. Czas rozpocząć budowę symbolicznie. Mam nadzieję, że jesteście Państwo gotowi. Jeżeli tak, to proszę bardzo. Rozpocznijmy, bo najpierw trzeba coś usunąć, żeby na tym miejscu coś powstało.